Dzień dobry. Ostatnio schodzi mi się z nagrywaniem tych filmów. Jakoś jak byłam w takim ferworze walki, to... O, tutaj długopis jakiś widać. Nie długopis, tylko ołówek. Jak byłam w ferworze walki takiego leczenia, to miałam więcej tematów do nagrywania, teraz mam trochę mniej i dlatego tak rzadko nagrywam. Natomiast jak widać, jestem w formie. Jedyna rzecz, która się wydarzyła w ostatnim czasie, to to, że miałam ponowną próbę włożenia ekspandera. Tym razem operowałam się w Łodzi. Jakoś nie po drodze mi było ostatnio do Warszawy. Poznałam bardzo fajną panią doktor, która po pierwsze pomyślałam sobie, że skoro jest kobietą, no to gdzieś tam dla niej estetyka będzie grała dosyć dużą rolę, więc ponieważ ja byłam z blizną po tym gojeniu po gronkowcu, która była średnio ładna, to pomyślałam, że jednak kobieta lepiej podejdzie do tematu niż facet. Dlatego wybrałam Łódź. I co? Operację miałam prawie 3 tygodnie temu. Dzisiaj jest chyba 19 dzień. Mega ładnie została zrobiona pierś, po prostu mistrzostwo świata. No ale poprosiłam przed operacją moją panią doktor, że zanim włoży mi ten ekspander, to żebym wzięła posiew z tej loży po ranie, żeby być pewnym, że tam nic już nie zostało po tym gronkowcu. I ona tak faktycznie zrobiła. W szpitalu byłam dosyć długo, bo byłam aż 8 dni. Wtedy po mastektomii byłam 3. Tym razem byłam 8 dni i właściwie to nie wiem dlaczego. Aha, wiem, bo po pierwsze przesunęła mi się o jeden dzień operacja, bo wpadła jakaś duża operacja brzuszna i moja operacja musiała być przesunięta. Po drugie w międzyczasie wypadł gdzieś tam weekend, więc ostatecznie... Aha, no i jeszcze bardzo mi zależało na tym, żeby mieć wyjęty dren w szpitalu, żeby nie wychodzić z drenem do domu, ponieważ po ostatniej mastektomii jak wyszłam z drenem, no to wiadomo jak się skończyło, zaraziło się, to zakaziło i była wielka afera. Więc chciałam, żeby mi ten dren wyjęli w szpitalu. No i powiem szczerze, że miałam stresa naprawdę przy wyjmowaniu tego drenu, bo ostatnio jak wyjmowałam dren, to 2 godziny później dostałam 39-stopniowej gorączki i właściwie taką gorączkę miałam przez następne 1,5 miesiąca i leczyłam się z gronkowca. Więc jak na którymś obchodzie lekarz powiedział, że mi dzisiaj wyjmuje dren, to ubłagałam, <laughs> żeby ten dren został jeszcze jeden dzień, bo nie byłam na to psychicznie gotowa, żeby go wyjąć. I doczekałam do tego następnego dnia i faktycznie następnego dnia wyjęłam i po prostu siedziałam na łóżku i modliłam się, żeby to nie zaczęło puchnąć, żeby się z tym nic nie zaczęło dziać.
I nic nie zaczęło się dziać, więc jak posiedziałam jeszcze 2 dni w tym szpitalu, albo jeden, już teraz nie pamiętam, i naprawdę mega szczęśliwa wyszłam do domu, bo faktycznie nic się nie działo. Nie działo się ani następnego dnia, ani 2 dni później, więc było spoko. Natomiast nie ukrywam, że miałam schizę i cały czas oglądałam tą ranę codziennie i robiłam dokumentację fotograficzną, żeby porównywać z tą blizną, która wyglądała, jak wyglądała po pierwszej mastektomii. A, no dobra. Dlaczego robiłam tą dokumentację fotograficzną? Ano dlatego, że w dniu wypisu ze szpitala okazało się, że w posiewie wyszły 2 szczepy gronkowca szpitalnego, oporne na antybiotyki. Na dodatek część antybiotyków działające na jednego gronkowca nie działały na drugiego gronkowca. Więc ostatecznie, gdyby te antybiotyki sprowadzić do wspólnego mianownika, to wychodziły 3 antybiotyki, które na niego nadziałają, które na nie działają. Na dodatek antybiotyki bardzo silne, takie, które można podawać tylko w szpitalu pod kontrolą lekarza w kroplówce, więc nic takiego, co mogłabym dostać do domu. No i przyznam szczerze, że morale mi spadło. Morale mi spadło, bo bardzo mi <laughs> zależało na tym, żeby mieć jednak zrekonstruowaną tą pierś. Natomiast pani doktor powiedziała, że jeśli faktycznie tym razem się nie uda i ten gronkowiec znów da o sobie znać, no to w zasadzie mam małe szanse na podjęcie jeszcze jednej próby, dlatego że dopóki nie wyleczę tego gronkowca, a na dodatek mam małe szanse na wyleczenie tego gronkowca, bo są tylko 3 antybiotyki i nie bardzo powinnam je profilaktycznie na przykład brać. No to w zasadzie nie mam możliwości kolejnej operacji, bo to się po prostu nigdy nie uda, tak długo jak będę miała tą bakterię, zawsze ta bakteria będzie mi otwierała ranę. No i co? No i zdecydowałam, że nie wezmę tego antybiotyku, bo stwierdziłam, że jeśli na posiew czeka się 7 dni, to przez 7 dni po włożeniu ekspandera, jeśli te gronkowce tam były, no to w zasadzie przez 7 dni już naprawdę zdążyły się nieźle urządzić na tym ekspanderze. A jak wiadomo, antybiotyk działa tylko na tkanki miękkie, a nie na jakieś tam plastiki czy inne silikony, które są włożone, więc branie takiego antybiotyku naprawdę hardkoru nie ma sensu, więc nie wzięłam tego antybiotyku, licząc na to, że po powrocie do domu nie będę miała 39-stopniowej gorączki znowu. Więc spałam jak mysz pod miotłą, codziennie rano zaglądałam do tej rany, robiłam fotografię. Ale w międzyczasie pojechałam również do takiego sklepu, w którym bardzo często kupuję wszelkiego rodzaju suplementy diety i tam pani mi powiedziała, że może mi sporządzić taki protokół na gronkowca i to jest olejek z oregano i gorzknik kanadyjski, który ma w swoim składzie berberynę. To są naprawdę tanie rzeczy, nie wiem, olejek kosztuje chyba 30 zł i gorzknik kanadyjski 28 albo 32, w każdym razie niewielkie pieniądze. No i miałam to brać 3 razy dziennie, po to, żeby powstrzymywać tego gronkowca. Olejek z oregano nie polecam. To jest po prostu przegięcie. To jest takie przegięcie, <laughs> że tego się normalnie się tego nie da wypić. Trzeba to rozrobić albo w oleju jakimś takim dobrej jakości, albo w wodzie i najlepiej popić od razu 2 litrami wody, żeby to zabić. No żartuję, dobra, popijam szklanką. To jest piekielnie ostre. Ja w ogóle nie przepadam za ziołami typu oregano, w ogóle zioła prowansalskie to też nie mój klimat. Więc to oregano, to serio, nawet jak to mówię teraz, to najgorzej. A miałam to brać 3 razy dziennie, 2 albo 3 razy dziennie, już teraz nie pamiętam. Po 4 krople. Każda kolejna kropla to jest plus 1000 do mocy. No ale wiadomo, że zależało mi na tym, żeby tego gronkowca opanować, więc od 19, 18 dni piję 3 razy ten olejek z oregano plus jem ten gorzknik kanadyjski. I generalnie w porównaniu do tamtej mastektomii, to tym razem nic z tą piersią się nie działo. W sensie wtedy była totalnie opuchnięta, zbierała się chłonka, po prostu ta rana pękała, wylewało się, w ogóle było słabo estetycznie. Tym razem było wszystko ok, natomiast nie podobał mi się wygląd rany. Ona każdego dnia wyglądała inaczej i oczywiście brałam pod uwagę to, że ma prawo wyglądać inaczej, bo w końcu jest to rana pooperacyjna. No i robiona w bliźnie, bo było cięcie przez poprzednią bliznę, która też nie była jakaś super ładna, więc wiedziałam, że może to wyglądać inaczej. Ale gdzieś tam, no po pierwsze bałam się tego gronkowca, po drugie nie do końca ta rana była taka jak rana gojąca się, więc każdego dnia po prostu trzęsłam się rano i zaglądałam, co tam się dzieje. I I faktycznie miałam stresa. Takim magicznym dniem, kiedy po tamtej mastektomii się to wszystko stało, był 14 dzień po operacji. Wtedy się to wszystko rozsypało i w zasadzie zaczął się bardzo duży stan zapalny, więc nie ukrywam, że czekałam do tego 14 dnia, żeby sprawdzić, jak to będzie. Myślę, że niechcący też trochę wbiłam sobie taki program do głowy w postaci 14 dnia. I wiedząc o tych wszystkich historiach, o których opowiadałam wcześniej, że tak jak się projektujemy, tak się dzieje i właśnie tak jak planujemy rzeczy w głowie, to one tak się dzieją i tak dalej, to tym razem, ponieważ tak strasznie zależało mi na tej piersi, no to przyznam szczerze, że miałam spory kłopot z tym, żeby myśleć pozytywnie. W ogóle mam jakiś taki spadek energetyczny akurat teraz. I non-stop po głowie chodziło mi to, że ten 14 dzień to jest w ogóle, to wtedy się wszystko wydarzy i <laughs> jak przetrwam 14 dzień, to wszystko już będzie spoko. No ale program dosyć silny, taki 14 dzień zmieni wszystko. I przyszedł 14 dzień po operacji. I co się stało? I zaczęłam cieknąć. I pomyślałam sobie, nie no, przecież oczywiście, skoro zaprojektowałam sobie, że 14 dnia to się wydarzy, to nie mogło się to <laughs> wydarzyć ani 13, ani 17. Więc oczywiście w panice wsiadłam w samochód, pojechałam natychmiast do lekarza. Zaczęło mi cieknąć przy szwie. Cieknąć to za mocne słowo, bo wtedy to naprawdę ciekło, także jak nacisnęłam w jakikolwiek sposób na pierś, palcem chociażby gdziekolwiek, to po prostu wylatywała mi stróżka. Tym razem to były naprawdę kropelki, kropelki, no ale już pomna poprzednich doświadczeń w ogóle nie czekałam. Pojechałam do lekarza na dyżur. No i lekarz mi powiedział, że on usunie szwy i zobaczymy, co się stanie. Ja mówię, nie, nie, niech pan nie usuwa tych szwów. Ostatnio jak mi usunęli szwy, to wszystko się rozdziawiło i było koniec. On mówi, dobra, dobra, spokojnie, usuniemy. Niewykluczone, że ciało tak zareagowało na szew i jak usuniemy szew, to przestanie kapać. Więc myślę sobie, okej, dobra, z zamkniętymi oczami czekałam, aż usunie te szwy. No i się nie rozdziawiło. Więc pomyślałam sobie, dobra nasza. Wróciłam do domu, coś tam jeszcze pokapało, pokapało kilka kropli, ale następnego dnia już się zakleiło i przestało kapać. Więc pomyślałam sobie, kurde, chyba jest szansa, ale blizna dalej mi się nie podobała. Chyba jest szansa. I kolejnego dnia też było sucho, więc myślę sobie, kurde, nawet jeśli to nie wygląda ładnie, to ciągle jest opcja, że może się to jednak uda. Ale szczęście nie trwało długo, bo 3 dni później, czyli wczoraj, znowu zobaczyłam na bandażu, że jest kropla. No i okazało się, że Na samisieńkim końcu blizny zrobiła mi się malutka dziurka, taka naprawdę malutka, nie wiem, może z 2 milimetry. I faktycznie podcieka. Więc znów opadło mi morale, <laughs> bo pomyślałam sobie, że o ile z tymi szwami jeszcze było spoko, bo faktycznie mogło to sobie cieknąć przez szew, o tyle jeśli po 18 dniach od operacji robi się dziurka na końcu rany, na końcu blizny, no to już miodu nie ma. Więc znowu wsiadam w samochód. Zabrałam jeszcze ze sobą piko. Nie pamiętam, czy opowiadałam o piko. Piko to jest taki opatrunek próżniowy, chyba opowiadałam. I ostatnio jak goiłam tą ranę, to ta rana wygoiła się trochę szybciej. Ja jeszcze miałam jeden zapasowy, więc jakoś tak odruchowo, intuicyjnie wzięłam ten opatrunek ze sobą i pojechałam z powrotem do szpitala. Szczerze mówiąc, pojechałam z takim nastawieniem, że wchodząc do lekarza powiedziałam, że przyszłam umówić się na termin operacji, żeby wyjąć ten ekspander, że to nie ma sensu, nie będziemy tego goić. No ale lekarz powiedział mi, że żeby dać mu szansę jednak i że w zasadzie podejmowanie decyzji na podstawie 10 kropel, żeby wyjmować ekspander, to chyba jest trochę za szybka ta decyzja, więc założyłby mi może taki opatrunek próżniowy, to wakuum, które miałam wcześniej, czyli taka kilogramowa torba odprowadzająca płyn. No ale niestety w szpitalu nie ma żadnego i w zasadzie jedyna opcja, żeby móc coś takiego zrobić, no to jest taki opatrunek próżniowy, który kupuje się samemu i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, pewnie chodzi o piko. A on mówi, tak, o piko. Ja mówię, to ja mam taki opatrunek. Mówię, ale gdzie pani ma? Ja mówię, w samochodzie. Ale działający? No działający, elegancko, hermetycznie zamknięty. Mówię, no to niech pani szura po ten opatrunek w takim razie. No i faktycznie wzięłam ten opatrunek z samochodu, przyszłam do niego i mówię, powiem pani, że jeszcze dawno nie miałam tak przygotowanej <laughs> pacjentki. Założył mi to piko, twierdząc, że według niego nie ma, faktycznie nie jest to fajne, że ta rana się otworzyła, natomiast nie mam gorączki, nie mam takich ewidentnych cech zakażenia. Ten płyn, który się wydobywa, jest taki osoczowy, surowiczy, taki w dobrym kolorze, niemętny, bez zapachu i tak dalej, i tak dalej. Więc niewykluczone, że nawet jeśli jest zakażenie rany, to jest zakażenie samej rany i gdzieś to ciało się cały czas broni przed tym zakażeniem, ponieważ nie ma takiego uogólnionego zakażenia organizmu, no to być może nie ma też potrzeby wyjmowania tego ekspandera. A ponieważ ja byłam nastawiona na to, że się umówię na operację, to nie do końca chciałam zakładać ten opatrunek, no ale użył tyle argumentów, że pomyślałam sobie, dobra, tydzień mogę jeszcze poczekać. A ten tydzień to dlatego, że na 8 września mam zaplanowany wylot do Nowego Jorku.
I ja tam muszę polecieć. Po prostu muszę z cyckiem albo bez. W ogóle nie ma opcji, żebym tam nie poleciała. Mogę to przesunąć co najwyżej o tydzień. Więc zdecydowałam, że przez tydzień spróbuję jeszcze powalczyć. Spróbuję to opanować. Jeżeli w ciągu tygodnia ten wysięg się nie zmniejszy, nie zacznie się tam goić, tylko będzie cały czas tyle samo, mimo tego, że to są pojedyncze krople, naprawdę pojedyncze krople, no to ciągle to są krople. Dałam sobie tydzień, może dwa, zobaczymy, co się wydarzy w następny poniedziałek i wtedy zdecyduję, czy wyjmuję, czy nie. Więc nawet śmieję się, że szybciej poradziłam sobie z nowotworem niż z rekonstrukcją piersi, bo to już trwa od grudnia. No i co? I na razie nie no, przecież gdyby ktoś do mnie zadzwonił w trakcie nagrywania, to film jest szklanki pobite. <laughs> Także kontynuując, dałam sobie tydzień, maksymalnie dwa, żeby mi nie uciekły bilety do Nowego Jorku. No i zobaczymy. Z jakiegoś powodu, być może jest też taka kwestia, że moje ciało po prostu nie akceptuje niczego obcego i dlatego ten ekspander wiecznie mi wyrzuca. Być może w moim przypadku jest opcja rekonstrukcji tkankami własnymi. Już się zdążyłam dowiedzieć, czyli własnym tłuszczem. Nie wiem, skąd ja ten tłuszcz wezmę. Od córki ewentualnie mogę pożyczyć. To miałabym takie solidne E, jakbym ściągnęła z boczków. A tak poważnie to bez względu na to, jak to się skończy, to na razie naprawdę, znaczy inaczej, jeżeli się okaże, że muszę wyjąć ten ekspander, to decyzję o rekonstrukcji odkładam na przynajmniej przyszły rok. Muszę dać trochę mojemu ciału odpocząć. Jedynie pewnie w międzyczasie zrobię tą drugą mastektomię podskórną, bo w sumie <laughs> doszłam do wniosku, że lepiej jest nie mieć dwóch cycków niż nie mieć jednego, bo jak nie będę miała dwóch, to nawet jak założę kostium kąpielowy, to po prostu mogę udawać, że nigdy mi nie urosły. Po prostu nie mam cycków, ale jak mam jeden, to przecież nie będę wypychać go skarpetami kostiumu kąpielowego. Więc w międzyczasie będę musiała zrobić tą dodatkowo mastektomię podskórną. No ale to jeszcze chwila, to na pewno nie wcześniej niż na koniec roku, być może na początku przyszłego roku. Pewnie nagram filmik, jak już będzie wiadomo, co z moim gronkowcem, nie gronkowcem, czym bądź. I jakoś może uda mi się zmobilizować do tego, żeby w ogóle częściej nagrywać te filmiki, bo faktycznie się nie staram. I na razie to wszystko chyba, co miałam do opowiedzenia. Tak, na razie wszystko. Będę nagrywała kolejne rzeczy, to wtedy opowiem, jak się dalej historia potoczyła. Dzięki.